Sezon ogórkowy w pełni, więc i temat nieco ogórkowy. To znaczy luźniejszy i niezbyt może merytoryczny, ale będący całkiem niezłym pretekstem do dyskusji w komentarzach. Assassin's Creed. Która część jest najlepsza, a która najgorsza? Ilu graczy, tyle opinii. W tym filmie przedstawię wam mój ranking. Podkreślam mój. To tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia, a nie stanowisko redakcji. Sprawdziłem też, jak oceniane są poszczególne części Asasyna przez prasę, aby porównać moje zdanie z werdyktem ekspertów, ale do tego wrócimy na końcu. Aha, no i warto tu jeszcze wyraźnie zaznaczyć jedną rzecz. Z perspektywy dzisiejszego gracza najlepszy byłby Syndicate, potem Unity, Black Flag i tak dalej. Po prostu im nowsza część, tym bardziej rozbudowana, ładniejsza, no w pewnym sensie lepsza. Ja jednak będę oceniał poszczególne części zgodnie z tym, jakie wrażenie wywarły na mnie w dniu premiery. Gry się starzeją, to jasne, więc ocenianie pierwszej i ostatniej części za pomocą tych samych kryteriów zgodnie z dzisiejszymi standardami nie ma większego sensu. Nie przedłużając, zaczynamy. Miejsce ósme. Assassin's Creed Revelations. Ostatnia część przygód bardzo lubianego przeze mnie Ezio Auditore da Firenze. Sam bohater to jednak za mało. Gra była tak wtórna pod względem mechaniki, że nie zdołałem jej ukończyć. Po prostu mnie znudziła, a nie jestem typem człowieka, który zmusza się do grania. Revelations mogłoby być równie dobrze dodatkiem do Assassin's Creed Brotherhood. Jedyną poważną nowością był w zasadzie hak, dzięki któremu Ezio mógł się wspinać jeszcze sprawniej niż poprzednio. Trochę biednie. Schemat wypracowany przez dwójkę i Brotherhood był świetny, ale co za dużo to niezdrowo. Wszystko się w końcu przejada. Assassin's Creed Revelations był grą wtórną, powtarzalną i nudną. Nie oceniałbym go tak, gdybym nie grał w poprzednie odsłony serii, ale grałem. A przez to przy Revelations miałem uczucie kosmicznego déjà vu. Miejsce siódme. Assassin's Creed Syndicate. Najnowsza odsłona serii. Zarzuty mam dokładnie te same co w przypadku Revelations. Nuda, powtarzalność, wtórność, schematyczność itd. Jasne, pojawiła się specjalna linka usprawniająca poruszanie się po mieście, ale po pierwsze, nie zmienia to rozgrywki w sposób znaczący, a po drugie, nie wydaje mi się, aby było to najlepsze rozwiązanie, bo zamiast przebudować i rozwinąć mechanikę parkouru, po prostu ten parkour ograniczono. Linka sprawia, że rzadziej z niego korzystamy. Myślę, że w kontekście mojej surowej oceny Syndicate nie bez znaczenia jest również fakt, iż zabrałem się za niego tuż po ukończeniu trzeciego Wiedźmina. Moje wymagania poszybowały wysoko w górę i miałkość najnowszego asasyna została przez to dodatkowo spotęgowana. Nuda. Czas na zmiany, bo na tym schemacie nie da się już dłużej jechać.
Miejsce szóste. Assassin's Creed 3. Po powtarzalnym do bólu Revelations twórcy zdecydowali się wreszcie wprowadzić zmiany. Z tym, że nie wiem, czy takie zmiany, na jakie społeczność liczyła. Realia niewątpliwie odświeżające, ale osobiście nie oczekiwałem od asasyna polowań, skakania po drzewach i uprawy, a potem handlu ziemniakami. Zamiast przebudować i usprawnić to, co w serii jest najważniejsze, czyli walkę, parkour, skradanie, to Ubisoft dodał kilka nowych aktywności, nijak mających się do symulatora zabójcy na zlecenie. Assassin's Creedowi 3 najbardziej jestem wdzięczny za to, że dzięki jednemu z jego zwiastunów poznałem zespół Imagine Dragons. Miejsce piąte. Assassin's Creed Unity. Pierwsza nextgenowa odsłona serii i powrót do korzeni. Żadnych statków, polowań, handlu ziemniakami, wielorybów itd. Jest to gra pod wieloma względami bardzo podobna do Assassin's Creed 2. Mamy charyzmatycznego bohatera, piękne, ciekawe miasto, silniej niż poprzednio zarysowany wątek zakonu i zabawę polegającą głównie na likwidacji wskazanych celów, jak za starych, dobrych czasów. A to wszystko w pięknej oprawie graficznej, okraszone realistycznymi animacjami i usprawnionym skradaniem. Oczywiście gra i tak jest pod względem mechaniki wtórna, ale bawiłem się przy niej całkiem nieźle. Bez szału, ale nieźle. Zdaję sobie też sprawę, że przez ogół graczy Unity przyjęte zostało raczej chłodno, ale mi się w miarę podobało. Nic nie poradzę. Zawiera to, co w serii interesuje mnie najbardziej, bez zbędnych udziwnień. Oczywiście wolałbym, aby rozgrywka była mniej schematyczna, aby pojawiły się jakieś znaczące zmiany, ale wszyscy wiemy, jaki jest Ubisoft. Miejsce czwarte. Assassin's Creed 4 Black Flag. Część, z którą mam ogromny problem, bo bardzo ją lubię, ale lubiłbym ją jeszcze bardziej, gdyby nie była Assassin's Creedem, a początkiem zupełnie nowej marki. To jest naprawdę kapitalna gra o piratach, ale niezbyt dobra opowieść o zakonie asasynów i jego odwiecznej walce z zakonem templariuszy. Świetny klimat, bitwy morskie, wciągająca eksploracja, to naprawdę było coś nowego, ale osobiście nie tego oczekuję od tej konkretnej serii. Niestety nic nie zmieniło się w kwestiach, które dla mnie są najważniejsze. Walka, parkour, skradanie, konstrukcja misji. Pojawiły się nowe gadżety, jakieś zatrute strzałki, bomby, petardy. Edward stał się takim XVIII-wiecznym Jamesem Bondem. Dla mnie było tego zbyt dużo, stało się to wszystko przekombinowane, przesadzone i niestety elementy rozgrywki typowo asasyńskie mnie drażniły i nudziły.
Pływanie statkiem, jego rozbudowa, walka na morzu, abordaże to było super. A działanie na lądzie nudne i w gruncie rzeczy identyczne jak w poprzednich odsłonach serii. Fakt, że w grze o asasynach najbardziej podobają mi się elementy niezwiązane z asasynami, świadczy o tym, że twórcy się chyba nieco pogubili. Tak jak mówiłem, uważam, że mógłby to być początek zupełnie nowej pirackiej marki. Chętnie zagrałbym w Black Flag 2, ale już bez zakapturzonych zabójców. Miejsce trzecie: Assassin's Creed. Pamiętam, że kiedy po raz pierwszy zobaczyłem gameplay z tej gry, a było to w telewizji Hyper w okolicach roku 2007, byłem pod ogromnym wrażeniem. Ta fotorealistyczna grafika, animacje, parkour, którym się wtedy interesowałem, jak cała banda gimbusów, którzy obejrzeli Yamakasi i 13. dzielnicę, otwarty świat, zupełnie nowa jakość i chyba moje pierwsze zderzenie z prawdziwym next genem. Jasne, gra była bardzo schematyczna, ale i tak na tyle nowatorska, że mi to nie przeszkadzało. Z perspektywy czasu bardzo doceniam również klimat, swego rodzaju mistycyzm, poczucie, że jesteśmy tylko posłusznym członkiem sekty. W kolejnych odsłonach serii nieco mi tego brakowało. Miejsce drugie: Assassin's Creed Brotherhood. Przez wielu uważany za najlepszą odsłonę cyklu. Ja również rozważałem ustawienie Brotherhooda na najwyższym stopniu podium, ale uznałem, że jednak na to nie zasługuje. Świetna gra, ale jednak bardzo podobna do poprzedniej odsłony serii. Jest więc wtórna, ale w 2010 roku nie zdążyłem się jeszcze tym schematem znudzić. Miejsce pierwsze: Assassin's Creed 2. Sequel idealny, poprawiający niemal wszystkie elementy, na które recenzenci i gracze narzekali w części pierwszej. Bardziej zróżnicowane i rozbudowane misje. Ciekawy bohater i osobista historia, możliwość pływania, nowe gadżety, nieco ładniejsza oprawa, usprawniony system poruszania się. Dwójka mnie po prostu zachwyciła. Brotherhood, o którym wspominałem wcześniej, co prawda poprawił jeszcze kilka rzeczy, ale jednak bazował właśnie na dwójce i równie dobrze mógłby być dodatkiem. To dwójka była rewolucją i to właśnie ona jest według mnie najlepszą odsłoną w historii serii. Na koniec chciałbym wam jeszcze przedstawić ranking obiektywny, to znaczy ułożony zgodnie ze średnią ocen recenzentów. Miejsce pierwsze Brotherhood, drugie Assassin's Creed 2, trzecie Black Flag, czwarte Trójka, piąte Revelations, szóste Assassin's Creed 1, siódme Syndicate i ósme Unity. Jak widać, lista ta różni się nieco od mojej. A wy jak oceniacie tę serię? Liczę na dyskusję w komentarzach i wasze rankingi. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.